Siemanko. Elo. <laughs> To już jest przedostatni dzień trekkingu. Nie?
No, dla kogo przedostatni, dlatego Benz.
I tutaj patrzcie, jakie piękne rzeczy na śniadanie dostaliśmy.
Są czekoladowe naleśniki.
Uff. Uff. Właśnie.
Ale panie Witoldzie, to dali.
Bo ja jeszcze wam nie powiedziałem, że ja nie wchodzę na Kazbek, ale później wam o tym powiem. I wyruszamy w swoją drogę. Krowy też wyłażą na pastwisko.
Można powiedzieć, jestem poharatana.
Tak.
Masakra.
Wszyscy jesteśmy poturbowani. <laughs> No i dzisiaj będą jeziorka takie piękne, fajne. No to zaczynamy. Jak trudny dzisiaj mamy dzień?
Bardzo.
Jakieś dane?
Że będzie trzeba iść do góry <laughs> dla odmiany dużo.
Aha.
Dużo więcej niż wcześniej.
1000? 1400.
447.
Ok, i w dół 800.
800 coś tam.
A na Asun to ile wchodziliśmy?
3,5.
1300.
Nie, na tam mieliśmy 900.
No.
Tak?
Tak, bo spaliśmy wysoko.
Czyli dzisiaj najgorszy dzień. Najtrudniejszy rzekomo przed Kazbegiem.
Tak.
Prosto.
Także już się tutaj relaksujemy, póki jeszcze jest dosyć prosto.
Cały czas prosto. Przy rzece.
Opuszczamy rożka.
Nie, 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 nie.
I włączyli piekarnik.
Tam jeszcze na tą góreczkę tak.
Tam z daleka grają jakąś muzykę operową, tak się wydaje. Tu są maliny. Też są dziewczyny. Więc w sumie rzecz nie umierać. Nawet tam są krowy, jakbyście chcieli mleczka. I są. Widzieliśmy je już wczoraj. Kierowaliśmy się tutaj i dzisiaj jesteśmy prawie u podnóża. Jak się nazywa Agata przełęcz?
Nie wiem.
Nie wiesz.
<laughs>
Ja też zapomniałem. Ale ładnie to wygląda.
Dowiemy się i powiemy.
Podobno ma być nie tak łatwo jak ma być jazda.
Ma być jazda, jak mówił Kwiatek.
Ulala, zobaczymy. Z bliższej perspektywy widać to tak, a z dalszej tak, a jeszcze z bliższej to widać tak i w sumie nie widzę tutaj, gdzie jest ścieżka, żeby to przekroczyć, ale naprawdę bardzo ładnie tutaj się prezentują rzeczy. Także możecie wpadać na Facebooka, na Instagrama Baza Travel, ale publikacja tych zdjęć będzie nie wiem kiedy. Długo jeszcze będzie trzeba czekać, bo jeszcze jestem w Afryce z publikacją tamtych wszystkich swoich amatorskich shotów.
Do tego dzisiaj będą fajne widoczki, bo będziemy mieli trzy jeziorka. Zielone, niebieskie i białe.
Niebieskie i białe.
Białe jest lodowcowe i nie wiem czy Abu de Lauri, nie wiem czy uda nam się zobaczyć te białe, ponieważ jest troszeczkę na zboczu, ale może zobaczymy z góry.
Abu de Lauri. Na pewno z góry.
Zobaczymy. Na razie musimy iść. Mamy 1,3 km do pierwszego jeziorka. Na razie do góry, ale łagodnie sobie wędrujemy wolnym tempem.
To ile wygląda to, bo to, że to jest
Uuu, elegancio.
Albo dwa.
A to tutaj cały czas idziemy i leżą takie skały. To są skały wulkaniczne, które przywędrowały tu
Na lodowcu.
na lodowcu, czyli może z lodowcem razem, więc możecie sobie tutaj wyobrazić, ile to tutaj musi leżeć.
Z lodowcem.
ponad pół godziny.
Elko. Dobra, ludzie, zobaczcie, co tu jest. To na mapie jest oznakowane jako zielone małe jezioro. Dla mnie to jest staw. Ale bardziej bym się skupił na tym, co tutaj. Jesteśmy już pod górą. Bardzo to imponujący widok jest. Cała ta przestrzeń, która nas otacza od paru dni, bardzo pozytywnie wpływa na moje
Samopoczucie.
samopoczucie i w ogóle na moje wszystkie funkcje życiowe. Okej, doszliśmy do kolejnego niby jeziora.
Ale one...
Jest niebieskie, jak nazwa głosi i mówi.
Tam to było zielone.
Ale bardziej ja bym to nazwał mianem stawu, a nie jakiegoś tam.
Ale ono jest większe chyba, wiesz?
Okej, tam prowadzi trasa. O kurde, później tam trasa prowadzi. O cholercie, ty dziewczyny, to my będziemy tamtędy szli.
No.
No, bo on pokazywał.
Uff. I to będzie niebezpiecznie trochę.
Właśnie żyje.
Nabieramy sobie wody, ponieważ trzeba sobie ugotować lunch i zabrać zapas na górę. I tak to wygląda. Ciupek, ciupek i jedzonko.
Kasia, ty zrobisz barszcz, a ja kawę. Takżem to ustaliła.
Dobra, już.
Patrzcie, towarzyszy nam jakiś friend tak zwany. My jesteśmy po śniadaniu, lunchu i leniwie takim tempem ospałym ruszamy ku przełęczy. <laughs> Martwi mnie ta wyrypa. Jest bardzo, bardzo stroma. Jak się obserwuje ludzi stąd, to po prostu wygląda jak muróweczki. No, ale wejdziemy. Ostatnia największa wyrypa w moim trekkingu.
Hikingu i tak dalej. Ponieważ zacznę wam już może opowiadać, dlaczego nie będę wchodził na Kazbek. A to jest dlatego, że dziewczyny nie chcą wziąć odpowiedzialności za mnie. Ich kolega znajomy, który był niedawno na Kazbeku, mówił, że w tym roku są bardzo wielkie szczeliny. Ja jakby nie chodziłem nigdy w czekanie i z czekanem i z tymi, kurde, kolcami, że tak powiem. No i dziewczyny po prostu się boją. Rozumiem to jak najbardziej. No, ale w sumie bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać i zrobić wspólny hiking. Ludzie też chodzą tutaj tylko dla hikingu. Bardzo, bardzo fajne to przeżycie było. Uff, boję się tej wyrwy. No, a wracając jeszcze, dlaczego nie wejdę na Kazbek? No to znajomy znajomego dziewczyn jest przewodnikiem i zaoferował mi wejście za 200 euro, ale ja już za ten sprzęt, który mam na plecach, zapłaciłem 1600 zł. Dodatkowo czekan, uprząż jakieś tam rzeczy, wynajęcie tego z wypożyczalni kosztowałoby mnie w granicach 600 zł, plus więc 200 euro, 900 zł. No to tak sobie przekalkulowałem, że to jest tak troszeczkę dla mnie za dużo. A tutaj może jeszcze coś mi się uda sprzedać. Cel też jest szczytny. Fajnie wziąć udział w czymś dobrym, w czymś, co pomaga dla drugiej osoby. Nie żałuję. Po prostu było śmiesznie, było fajnie, ale przygoda się kończy. Połazimy sobie po Kazbegu, po okolicach. Pozwiedzamy sobie jeszcze Gruzję. No i będziemy próbowali wylecieć w stronę Ameryki Południowej. I będziemy szukać kolejnych przygód. W sumie fajnie od tego całego cyklu takiego hostelowego robić coś innego, na przykład takie wyjście w góry jest dużą odskocznią. I nie mogę gadać. No i resztę sobie pogadamy na górze albo na miejscu biwakowym. No, mam nadzieję, że przez tą zadyszkę wszystko ładnie i klarownie wyjaśniłem. I tyle. A teraz będę się wzmagał z tą górą i będę zdawał wam relację z tego, jak mi się tam wchodzi. Na pierwszym odcinku dosyć stromo bardzo i trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć, no bo na takim żwirku można łatwo się przejechać. I to jest pierwsze podejście i później w prawo jest drugie podejście, też mega ostre i nie wyglądało daleko ciekawie, też pewnie może być takie osuwisko.
Więc trzeba się skupić i iść dalej. A teraz druga część podejścia. Ciekawe, ile jeszcze razy się nam zmieni podejście. Ale nie jest to łatwe.
Krok do góry i pół w dół.
No, ciężka sprawa. Mamy chyba niecałą połowę góry. Tak tu się idzie. Tam jest właśnie lodowcowe jezioro. Taki stawik. Ostro zjeżdżasz? Uff. Oni w dół, a my tędy do góry. Zostało nam jeszcze w sumie trochę. Tam już jest jakby szczyt. Teraz jakby są porobione takie półeczki skalne tutaj, więc idzie dobrze. O, w tym wąwozie było dosyć ciężko, bardzo stromo. Teraz też jest stromo, ale jest lepiej. Viewpointik. Tu się napawam tym pięknym widokiem, robię klasyczny enjoy i ciśniemy dalej. To jest jakiś hardcore. Naprawdę. Bardzo duży hardcore, żeby tędy chodzić. Kurczę, nie wiem, czy widać pana Witka, ale naprawdę wielki szacunek dla tego człowieka. To jest Harak Pagan. 63 lata. Robi takie wyrwy. Uff. No. Trzeba dbać o formę. To jest to. Forma najważniejsza. Bo zdrowie trzeba trzymać. Formę, żeby było zdrowie. O tak. A co do szlaku? Kurde, w pewnym momencie tu zobaczyłem gdzieś, znaczy na dole. I było tak stromo, bo na przykład teraz jest taka jakby ścieżka, można iść, jest spoko. Ale nieraz było tak, że noga mi się usunęła i było stromo, przestraszyłem się. No ale szybko sobie mówię, Michał, nie można pozwolić, żeby strach się sparaliżował. Oczywiście nie wiadomo jak, nie mówię, że to był nie wiadomo jaki strach, po prostu nie chodzę dużo po górach i strome podejście, oprzewisko. Osunęła mi się noga, gdzieś tu ledwo się złapałem, się lekko przestraszyłem, ale mam właśnie takie przesłanie, bo jest warte, żeby właśnie próbować oswoić strach, bo jeżeli znajdziecie się pośrodku jakiejś sytuacji, gdzie nie macie wyjścia, no to strach może was sparaliżować, więc zawsze trzeba na chłodno, szybciutko pomyśleć o tym, żeby zniwelować strach, wszystko poukładać i żeby coś porobić. Nie mówię, że moja sytuacja tutaj była jakaś mega, mega zagrażająca mojemu życiu, ale taka refleksja mnie po tym naszła, po tym jak mi się osunęła tutaj noga. Jesteśmy na wakacjach!
Halo.
Plaża!
Tylko drinka brakuje, ale nie, tak naprawdę to było najcięższe i najtrudniejsze podejście.
No. Masakra.
Tak jest, bardzo stromo, niestabilne podłoże, ślizgało się, jeden niepewny ruch i do
Ja nie wiem.
Tak.
widzenia.
Ja nie wiem, czy nie możemy tak jak normalnie ludzie wyjechać w czasy, leżaczek.
Nie.
I zawsze się kończy tak.
A co roku jest to samo!
Co roku tak samo.
<laughs> Kurde!
No życie.
No nie wiem.
Masochistki jesteście po prostu, lubicie to.
No a ty?
Może.
Ja to od czasu do czasu. Co 2 lata.
Właśnie zjadłyśmy sobie po sezamku i to był najlepszy sezamek.
Nie, co 3. Ale najlepszy zamek, jaki jadłem.
Masakra.
I w sumie jeszcze nigdy na takiej wysokości nie jadłem, bo jesteśmy na 3300 na przełęczy, ale prawdziwy...
3300. Jeszcze nie. Przełęcz później.
No, dobra, przełęcz później.
Przed.
To jest jeszcze trochę, dobra, okej. A jak wygląda po drugiej stronie? To właśnie tak. Gdzie jest Kazbek? Co?
Patrz, jak masz te chmury
Chmura, wystaje z chmur troszeczkę.
Wystaje z chmur?
i wystaje z chmur.
Okej. Taki dziubek tylko.
Widzisz? Tak, tylko dzióbek
No, dziobek.
Dobrze, to tam?
wystaje.
To tam?
Mhm.
Tak, tak. No
Co pan w ogóle myśli o tym podejściu teraz, co było?
Najtrudniejsze.
Wcale nie było takie trudne.
tak?
No bo ja się no bo pisało
<laughs> O, nie wierzę.
A to zależy od nastawienia, no.
difficult.
Ale może ten drugi wariant był difficult.
Okej.
Nie wiem, ja się
Się nastawił po prostu.
Nie.
nastawiłem, że będzie stromo, przepaściście, obsuwać nie będzie, że ledwo człowiek tam będzie stać na tym, a to.
Pana Witka. Pan Witek ma ksywę Wicio Sprycio i to nie od parady jest ta ksywa. Także jesteśmy na zejściu. Moja ekipa jest już na dole. Ja zostałem w tyle, ponieważ musiałem pobiec tam hen hen za górkę załatwić swoje potrzeby i idę rozbijać obozowisko. Piękna pogoda. Po prostu żegna mnie. Ostatnia noc w namiocie. No chyba ostatnia, chyba że wymyślę sobie jeszcze coś z Kazbegi. No ale teoretycznie jest ostatnią. Także spoko. Na pewno ostatnią nocą pod namiotem z moją ekipą. Tutaj kaukaską tegoroczną. Nic, zakładam ten plecaczek i lecę się rozbijać. Jo, ostatni raz w moim namiociku. Mam nadzieję, że uda mi się go sprzedać. A tam są dziewczyny i machają. Nie machają, bo są zajęte.
Zmywaniem, gotowaniem.
O, i robię, obiad robię i kurde, że tu coś jeszcze wykminić i spać. Ostatni raz tak wcześnie.
To sąsiad ma tutaj ten.
Co mam?
Wyjście do nas.
No oczywiście.
Herbatę będę chciał pożyczyć.
Dobra.
Dobra, czyli jestem w sumie z dziewczynami ostatnią nockę w namiocie, pod namiotem.
Cześć. Cześć.
I dzisiaj rano przy śniadaniu w sumie poruszyliśmy taki ciekawy temat na temat
Życia naszych pacjentów.
tak, życia pacjentów dziewczyn. No i w szybkim sprostowaniu, bo jeżeli ktoś nie śledzi tych odcinków i jest tu nowy, no to dziewczyny mają fundację Idziemy Dla i w ramach swojego urlopu dziewczyny
Robimy szlaki długodystansowe i zawsze dedykujemy szlak któremuś z naszych pacjentów. Poprzez publikowanie tego, co robimy, no to też zbieramy pieniądze na rzeczy, które oni potrzebują.
i
Zdecydowałyśmy się po prostu połączyć naszą pasję i podróżowanie i chcemy też zaznaczyć, że cała wyprawa i koszty wyprawy to jest ponoszona przez nasze prywatne fundusze, a jakie...
tak. Bo i tak byście jakby
Tak, to jest nasz
I tak byśmy
pojechały sobie na urlop, tak?
urlop, tak,
Bo...
pojechały.
ale to też ma taki, oprócz zbiórki, taki wymiar, że nasi pacjenci no, znają nas i też jakby oglądają to, co publikujemy na Facebooku i dzięki temu od tej szarej codzienności, choroby, fizjoterapii odwracają trochę jakby uwagę i no i śledzą też, co robią, co my robimy.
Co my robimy? No.
Także to jest też taki wymiar, a po prostu też publikując naszą wyprawę, naświetlamy problem danego pacjenta w każdym roku.
No, a zdecydowaliśmy się jakby póki co na naszych pacjentów, no bo ich znamy i wiemy, co potrzebują, więc mamy nadzieję, że kiedyś się to trochę rozrośnie i będą się zgłaszać ludzie, którzy by chcieli iść dla kogoś.
Iść dla kogoś?
O. I może właśnie będą grupy ludzi, którzy będą dla kogoś szli. I dlatego w opisie filmiku są social media dziewczyn i bardzo gorąco zapraszam was, żebyście no, pomogli stworzyć większe zasięgi dziewczynom. I jest też link do zbiórki. Generalnie w tym roku dziewczyny idą dla Mariusza, weterana, i zbieracie na ortezy.
Ortezy. Tak.
I to wszystko jest w opisie, także byłoby miło, gdybyście coś dorzucili od siebie i tyle. No, dobro zawsze wraca. No i szacuneczek wielki dziewczyny za to, co robicie.
Dzięki za
Już się
Dzięki.
wysłuchanie.
ciemno zrobiło.
<laughs>
No. Jelko. Ostatni widok z namiotu. O, przepotężne. Tak w ogóle, panie Witku, to są...
Nie wiadomo.
Dobra. Trzeba iść spać. Także ja się z wami żegnam. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Życzę wszystkim zdrówka przede wszystkim. I zapraszam na kolejny odcinek. Elko.